Witam Państwa bardzo serdecznie. No i tradycyjnie oddaję głos panu burmistrzowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że kolejna wystawa w naszym muzeum. Bardzo serdecznie chcę powitać naszego zacnego gościa, który tym razem przyjechał z Częstochowy, tak? Tak. Pozwoli Pan, że w imieniu władz miejskich Panu podziękuję, choć powiem tak, niekiedy to mówię, że panom rzadko wręczam kwiaty, ale artystom wypada. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Proszę Panie Stanisławie, pan Stanisław Kowalczyk, który przedstawi sylwetkę artysty.
Witam serdecznie Państwa. Ja się bardzo cieszę, że właśnie <clears throat> sięgnęliśmy po artystów z Częstochowy. Pan Włodzimierz Kulej, malarz, ale również dydaktyk, profesor malarstwa na Akademii Długosza w Częstochowie. Ja chciałbym się skupić teraz trochę na jego twórczości, ponieważ znamy się od wielu lat i mogę powiedzieć tak, że podczas rozmowy z Włodkiem o jego twórczości, jego malarstwie, które szczerze mówiąc bardzo mnie fascynuje. Z tego względu, że jest to malarstwo, które jest nietuzinkowe i nie jest takie łatwe w odbiorze. Na pierwszy rzut oka, jak patrzymy, zresztą Włodek sam zatytułował cykl tych obrazów Archeologia światła. Światło od zarania wieków, od momentu, kiedy artyści w ogóle zaczęli tworzyć, to światło zawsze w malarstwie było ważne. Ale dla niego to światło jest szczególnie ważne. Stąd też po prostu te swoje wieloformatowe płaszczyzny, które, proszę zwrócić uwagę, bardzo często nie są płaszczyznami, bo to są prawie reliefy. Tutaj za mną wisi obraz, który artysta nadał mu tytuł Kamień. One nie mają wszystkie tytułów, ale niektóre mają. Natomiast Włodek jak gdyby tych tytułów nie eksponuje, ale on mi powiedział, słuchaj, to są kamienne witraże. Te gotyckie okna i kamienne witraże.
Chciałem Państwa powitać i bardzo się cieszę, żeście przybyli tak licznie. Chciałem swoich bliskich powitać również, przyjaciół, studentów i absolwentów. Chciałem podziękować raz przede wszystkim panu burmistrzowi za przybycie, ale przede wszystkim za wsparcie tego projektu i wszystkim członkom władz Lublińca. Chciałem panu prezesowi podziękować za tak ciekawe rozwiązanie, że robicie tutaj w tym miejscu właśnie, w tym ciekawym miejscu. W malarstwie to najważniejsza jest tajemnica. Ta tajemnica powinna być na wielu poziomach, również przede wszystkim też na tych warsztatowych. O to mi bardzo w tych pracach chodzi, żeby był ten drugi ogląd, żeby do niego, żeby ten obraz przyciągał na ten pół metra, żeby ktoś go nawet dotknął, zobaczył. Każdy obraz jest właściwie z czegoś innego zrobiony, one mają swoją historię, te obrazy. Byłem na plenerze we Francji ze studentami i mówię, tu jest takie ładne miasteczko Biał, tak, bo słyszałem, że jest stara katedra, mówię, to będą stare witraże. No i okazuje się, że wchodzimy w ciemno.
No i ja zaskoczony mówię, przecież widzicie, witraże są, świecą, nie? Zamurowano, ale są witraże, kwiaty. <laughs> Także jest mi bardzo miło Państwa gościć i zapraszam do stołu wernisażowego, do miłych wrażeń. Jestem w stanie odpowiedzieć na każde Państwa pytania, jak macie, zapraszam. O, proszę zobaczcie, kochani.
Pan burmistrz, ja tylko chciałem jeszcze zwrócić Państwa uwagę na jeden obraz, na ten wiszący sztandar, który ma swój tytuł, bo to jest płonąca synagoga. A proszę Państwa, spalona synagoga.
Spalona synagoga.
I tam, proszę Państwa, to jest taki symboliczny obraz, dlatego że no właśnie Edyta Stein była Żydówką, a do 1939 roku synagoga w Lublińcu była i właśnie została spalona, także no, Włodek pewno nawet nie wiedząc o tym, ale albo
Była.
To znaczy powodem tego obrazu było spalenie jeszcze innej synagogi, która była w Oświęcimiu.
przeczuwając to.
Jeszcze raz dziękuję w imieniu